Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid i jest ze mną dzisiaj...
Ozo, siemanko.
Dokładnie tak, i gramy sobie w Resident Evil sześć, albo jak to woli Biohazard sześć. Dobra, jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio. Właśnie uciekliśmy przed nie taką małą lawiną.
Straszną, ale damy radę.
Taką apokaliptyczną dość.
Tak, tak.
What the...
I wonder how deep this mine goes.
Co to jest? Strzelaj do tego.
A.
Chyba.
Tego już nie ma.
A, my chodzi, jak chodzimy po tym, to jest... To straszymy chyba. Te ptaki. Czy cokolwiek to jest. Może bardziej nietoperze. O, unikaj tych takich, widzisz? Plam.
A gdzie ty jesteś? A, tam jesteś, dobra.
No, tylko patrz, chodź tu. No, potem musisz przejść. I tutaj są, widzisz, takie dwie plamy, chyba tego trzeba unikać. Tak mi się wydaje, czekaj.
No dobra.
Chociaż nie. Nie, dobra.
Chyba nie.
Myślałem, że to będzie robić ten hałas, ale jednak nie. Ja, dokończył gentleman, nie? <laughs> Pchnął, pchnął drzwi.
No. Co się będziesz męczyć? Koleżka nasz znajomy.
No i to jest śmieszne, że on tutaj na nas czeka, czy coś.
On tu czeka na obiad.
A ten skąd tu się tu wziął w ogóle?
Puścili go. O, kartę ma, musimy ją mieć.
No, domyśliłem się.
I think he's using those bugs to sniff us out. Be careful.
O, jakaś nowość. W grze. Dobra, no to bądźmy ostrożni.
Jest. O, siemanko.
A, chowamy się, tak?
Hehe, ciekawe.
Przyleci pluskwa, to wychodzimy, tak? Jak odleci.
Tak. O, jest.
Fajne. Podoba, to podoba mi się to. To jest fajne. Dobra, wyłazimy. Dawaj, dawaj.
Dobra. Myślałem, że razem wyjdziemy, ale trzeba osobno. To było głupie trochę.
Może i tak. Jak my tam...
Nie da się.
Zginąłeś chyba właśnie.
Nie. Znalazł nas.
Quick, hide!
Chowaj się szybko.
Chowałem się. Nie wiem jak ty.
A myślałem, że tylko ty masz się schować. Kurwa. Ale mnie przewiercił. Ale spoko, ona się zregeneruje.
Chyba tak. Nie wiem czy aż tak bardzo.
Da rady. No albo i nie. Ale myślałem, że to jest tak, no tak powinno to być, że tylko ta osoba się chowa, która zwróciła uwagę, nie?
Jesus Christ. What does it take to kill that thing?
I think he's using those bugs to sniff us out.
Ustankowi.
Be careful.
Hmm. Możemy to zastrzelić?
Nie wiem, nie wiem.
Te pluskwy w sensie?
Shit, he found us.
Chyba nie.
Chowamy się.
Tak, wiem. A strzeliłem do tego. Uhuhuhu. Gentleman w, w, uciekł pierwszy.
A tym się, z tym się nie przejmuję. Wyginęli dżentelmeni.
Watch out for those bugs. If they find us.
Yeah, yeah, I know. Poldark and Ugly will come tear us apart.
Dobra, to nie możemy strzelić do nich jednak.
Gdzie on jest?
Nie wiem, na środku chyba.
Chcesz sprawdzić?
Ktoś musi.
Bo mi się nie chce.
Tylko czekam na pluskwę. Eee, fajne, podoba mi się to. Nie ma tutaj pluskwy, może jednak zginęła ona.
Pewnie tak. Ja tu posiedzę. Wiesz, i zrób grę, ty nagrywasz, ja sobie tu posiedzę.
No, lata tu ta pluskwa.
Ta?
No. Nie wiem, jak jej uniknąć.
Nie da się. Ja sobie schowam się.
<laughs>
Tu mi dobrze. Ciepło. Przytulnie.
Zauważyłem. Nie wiem, no chyba trzeba zabijać te pluskwy, nie widzę innego sposobu.
No ja też nie bardzo.
He's found us!
Dobra, zabiłem ją.
Mnie nie znalazł.
Hide before he comes.
Ja sobie siedzę.
Use our tail to chase him.
Kill us if he finds us.
Yy, myślałem,
Thanks for the news flash.
że on będzie otwierał nogą.
Okej.
Zaczuję się jak w Slenderze.
Dobra, za, za, za inteligentny to on nie jest, no ale...
Oni zrobili coś ze Slendera, się Slender z nich.
Dobra, tych pluskw już tutaj nie ma. Bo pozabijane.
Tam na dole jest nowa.
Widzę.
Gdzie nowy ten? Chowaj się.
Ale to trzeba zabić chyba, no.
Jak chcesz. Zastrzelamy?
No chyba tak.
He's found us!
Dawaj, już tyle, chowaj się.
Hide before he comes.
Nazwiemy ten odcinek Życie w śmietniku. Co ty na to?
Można.
You know nothing about me.
I would shoot you if I didn't need you alive.
<laughs> Kochałem się już.
On tu jest blisko. Ja go widzę. I nie mył się od tygodnia.
No.
Ojej, robaczki.
Chodź tutaj.
He's found us!
Czemu?
Hide before he comes.
Mogłeś też powiedzieć, że chcesz strzelić do tego.
Nie, nic nie zrobiłem. To ciebie wynajął.
Aha, to... Nie, nie, na, pe na pewno nie mnie.
Odkrył. Ja, ja się nie ruszyłem.
Tym razem nas znajdzie? Nie, nie jest zbyt inteligentny.
On jest głupi. Jak kodowcy.
Mm.
Z pozdrowieniami dla szefa.
Chodź tutaj w lewo. Chodź tu w lewo całkiem. Masz znajdźkę. Może w te reflektory nie można wchodzić. No tutaj też jest lampa.
Dobra, raz się żyje.
Nie strzelaj do niczego.
Oj.
Shit, he found us.
Biegnę. <laughs> Wiej!
Hide!
Ja już siedzę.
No ja też. Już chyba teraz możemy dojść do tej karty, mi się wydaje. Upsi. W końcu zajrzał.
Mielonka!
<laughs>
Zrobił z nas konserwę. dziewięćdziesiąt pięć procent mięsa.
No za którymś razem zajrzał, no.
Kurde, diabeł.
Czekaj, może to się da jakoś jednak ominąć, no. Tylko nie wiem, kuźwa jak. A może nie wolno się ruszać po prostu przy tym? Spróbuję. To jest blisko tak, kurde. To mi się gra. To jest blisko ta karta. Jak się nie ruszasz, to cię nie wykrywają.
He found us.
Ale ta akurat we mnie wleciała.
Quick, hide!
Tak mi się wydaje przynajmniej. Oj, widział mnie. <laughs>
Nie ruszam się?
Tylko wiesz, nie możesz też wlecieć w to. No bo czekaj, zabijmy tą jedną.
He's found us!
Hide before he comes.
<laughs>
I would shoot you if I didn't need you alive.
Ej, te ich komentarze są świetne. Ja tu jeszcze znajdźkę bym sobie chętnie wziął.
He's found us!
No jak?
Hide before he comes.
No ja nie zdążę już chyba, a może zdążę?
Mamy jeszcze jedną szansę chowania.
Liczysz to?
Tak. To trzecim razem nas złapał. Chyba to jest ogólny licznik taki, wiesz, szukanie. Tak mi się wydaje.
Może i tak.
Zderzy się ze mną? Zderzy się ze mną.
To wie...
Cholera.
No wiemy.
Myślałem, że mnie ominie. Totalnie na dynkę.
A stałeś z boku tak maksymalnie?
Starałem się.
To nie wiem, jak to zrobić.
I to nas znajdzie.
No zobaczymy. Upsi.
Czyli tak, nie możemy ich zabić bardzo szybko.
Hmm.
Musimy zrobić to sposobem. Wykorzysta- wykorzystaliśmy akcję chowania wcześniej.
No może i tak. Trzymaj się jakoś maksymalnie lewej strony może. Dobra, tu poczekajmy. Też może. Stój. A, to i tak wlatuje, więc chyba to wykry.
W tym miejscu nie da się, musi się chować.
Shit, he found us.
Albo jednym granatem.
Chodź, skaczemy tu.
O kurde. Dorwie mnie.
A tu był pojemnik niżej.
Tak?
No.
Dobra.
Chodź, podejdziemy tam i biegniemy pod koniec.
Dobra. Się robi.
Spróbujemy może tak.
Łodzie. Nie zauważyłem tego.
Dobra, zresetujmy, niech nas zabije.
Shit, he found us.
Ten odcinek będzie z wyjątkowo dużą liczbą zgonów.
Tak, na pewno.
Gdzie ty jesteś?
To tobą.
Okej.
Ale to paskudne.
A może spróbujemy tędy jeszcze, czekaj. Gdzieś tu, gdzieś tu się, gdzieś tu się dało skręcić w lewo. A, to dlatego, że wcześniej przebił tą ścianę, jak nas szukał. Może z tym trzeba pokombinować.
Dawaj. Ty! To można zabijać!
No, można.
LOL!
W górę?
LOL! Tak, na dole jest chyba chowajka. Ale sprawdź tam jeszcze. Na górze znajdźka. Dobra, idę na dół i zobaczę, co tam jest. A, teraz, teraz nie, teraz nie wejdę na górę.
Kurde, to jest dziwne.
Kurde.
Bo zobaczę tę znajdźkę, czy tam jeszcze jest.
No możesz...
No dobra, idę z tą.
No, tutaj trzeba zejść, także tak. Tu jest coś do pchnięcia.
Więc idę.
Ale to zwaliliśmy, że nie, nie sprawdziliśmy od razu, czy można to zabić.
No to czujność na maksa i wiadomo.
<laughs>
Oj.
Upsi.
Spadamy. Się schowałem, nie wiem dlaczego.
Sure can move fast for something that size.
<laughs>
Kurde, ślepe, tępe, głuche, full zestaw.
No. Trochę tak. Ale szybkie i wielkie.
Znowu te skradziajki, no nie.
Ale dobra, jak już wiemy, że je można zabijać, to spoko. Teraz to przejdziemy.
Tam na dole jest skrzynka, pod włazem na lewo widać.
Widziałem coś też.
Jestem ciekaw nowych statystyk już tego wszystkiego.
Tak, ja trochę też ci powiem. Ile tu jest koszy do chowania się?
E, e, w tę stronę idę. Gdzie ja mam iść? Zgubiłem się. A, tam jesteś.
Skrzynia tu jest.
Czekaj, czekaj, porąbały mi się kierunki. Już idę.
Patrz, tu jest chyba...
Wezmę sobie znajdźkę i już idę.
Patrz. Chcesz obserwować i mówić mi... Gdzie są te, czy wolisz się skradać?
Obojętnie, jak chcesz.
To możesz stanąć tu i obserwować z góry, co się dzieje i mówić mi, kiedy mogę coś zabić, bo jest jedno.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Żeby cię kierować.
Na, na twoje, po twojej prawej stronie.
Widzę cię.
Dobra, tego przede mną mogę zlikwidować? Nie bardzo.
Gdzie ty uciekł?
Jestem tak maksymalnie z prawej.
Czy... O, teraz cię widzę. Możesz, cofnij się. Tu jest ich dwóch chyba, tak, jest dwóch pode mną. Trochę się nie wiem, co oni robią, jakieś zaloty, czy cholera wie co. Trzeci idzie do kompletu.
Będzie trójkąt.
Nie wiem, tamte dwa się jakoś przykleiły ze sobą i, i se machają skrzydełkami. A ten trzeci sobie poszedł.
A tutaj gdzie idę?
Będzie jeden. Idź, możesz iść prosto. Nie wiem, możesz iść prosto, możesz. Idź, idź. I teraz po twojej lewej, jak będziesz wychodził, jest ten yy, dwójka, a przed tobą jest jeden.
Okej, czyli tylko jednego trzeba załatwić.
Tak. Oni się jakoś...
Parzą.
Nie wiem. No, coś w tym stylu. Jakbyś tego...
Dobra, widzę go, widzę go.
A, no przed... Dobra, czterech jest łącznie jednak. Tego możesz puknąć.
Dobra.
Przed tobą na prawo, jak będziesz szedł, jeszcze jeden się semacha.
Widzę, widzę.
Tych dwóch zostaw, niech się bawią.
Wiem, tylko powiedz mi, kiedy tamten się odwróci, żebym po, pobiegł za nim. Bo tak słabo widzę trochę.
Dobra. Nie widzę go, bo jest za słupem.
Dobra, ja go coś tam widzę. O, teraz będzie...
Na schody jest, na schodach jest, wraca do schodów.
Dobra, będzie, zlady, będzie zlatywał, nie?
Tak, tak, goń go. I kop.
Leży. Nice. What?
Dobra, to idę do ciebie.
Poczekaj. Poczekaj, bo może nie musisz wcale. Mogę to otworzyć sam.
No muszę, muszę się dostać. A ja tam tylko z tobą muszę iść, nie?
No nie wiem. Tak, tak, chyba tak, bo jest V.
Mi się wydaje, że tak.
No tak, czeka na ciebie. Sherry. Tu <gasps> jest znajdźka! Widzę znajdźkę. No, nie mogę zostawić drzwi. Zamknij je. Kurde! Zobaczyłem znajdźkę, jak już otworzyłem drzwi. A mogłem tobie powiedzieć.
Gdzie była?
Znaczy no, mówiłem w sumie, ale nie odwróciłeś się.
Nie wiedziałem gdzie.
No, za mną.
O nie.
A więc biegniemy w stronę ekranu, jak ja to uwielbiam. Ej, tak biegłem maksymalnie szybko. A i tak mnie dorwał.
To spację klikałem.
To trzymaj spację jakby to. A, bo tu są te szkła. Prawy ten jest ślizg. Tam trzeba się śliznąć. Prawy od myszki. Jak on tu dobiegł tak szybko?
Jak to? To było niemożliwe.
To był taki teleport.
Piernął znaczy się. <clears throat>
<laughs>
Jake!
Ślizg. Ty się ślizgnąłeś, a moja się zaczęła czołgać. Ha. Chyba za późno wcisnąłem ten ślizg.
Tak. Nie wiem, czy mi się uda znowu to zrobić, ale postaram się.
Spok. A zawsze przy takich akcjach giniemy w tej grze non stop.
Jake!
Ale to się dużo trudniej wykonuje, mi się wydaje, w koopie niż samemu. No co? Już myślałem, że nie przejdę. A teraz to ja nie wiem, gdzie mam iść, bo kurwa...
Na lewo, nie wiem.
Dobra. Ale dobra, to ustawienie kamery jest tak głupie w tej grze.
Drabina. To jakoś wymacałem.
<laughs> No ja też.
Myślałem, że umrę.
O, jesteśmy tu, gdzie byliśmy na początku.
Super.
A, tą kartę.
Zatem wariatuncio przyjdzie. O, już jest.
O.
On jest naprawdę szybki.
Oho.
We can't go anywhere without that key.
On jest jeden.
Then let's go get it.
Też się właśnie nad tym zastanawiałem. Na to nie możemy stanąć, na pewno. Będzie zgrzytać.
Jumpuj.
A.
Nie wiem po co, ale wskakuj.
Zaraz zobaczymy. No, no mogę tu przejść.
Ja nic tu nie pomogę teraz.
Się musi chyba odwrócić, nie?
Jest broń. O, mogliśmy... A, z zlamiłem. Mogliśmy iść najpierw w prawo.
Zawsze mogę zginąć. Tylko powiedz mi, co za broń.
Ładunki wybuchowe znaczy się, bo musimy zrobić boom.
Eee, to nie chcę.
Ale po coś one tu są.
Ale to postaw tam jeden i zrób boom. Może? No.
O, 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 o.
Czekaj, ja spróbuję podnieść teraz klucz. Lol, <laughs> to było głupie.
What do you think of that, sucker?
Quiet, he'll hear you.
Mam ten klucz jak coś.
Okej. No to wracaj.
No idę. No to dawaj. Plumknie coś i zacznie nas gonić. Mówiłem?
No.
Hmm. Głupi.
Zabijemy go pewnie tam, gdzie w... wcześniej już go zabiliśmy, nie? Jak graliśmy...
Tylko tam dalej było, dalej.
Tak.
Tam było miasto i skąd się tam...
Tak, i paliło się wszystko dookoła.
O. Dobra. Twoja kolej.
Dobra. O, źle. Myślę, że strzał z pistoletu nie pomoże za dużo, za wiele.
Kolega zaraz tu wejdzie.
Już chodź, dawaj.
Się pospieszy.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, dobra, gotowy jestem.
No, no, tu jest więcej tych drzwi. On już się dostał tam. Idź, idź, otwieraj.
Wiem. Nie mogę teraz jeszcze.
A, okej.
Christ, it's like a sales rep that won't take no for an answer.
Na zmianę otwieramy.
O nie, tam będzie problem.
Jestem.
Skakuj. Nie widziałem cię.
A, przeszedłem sobie drodze, jak otworzyłeś.
W filmiku cię nie było.
No wiem. Ja, ja, ja otwieram.
Dobra, dobra. Dobra, bez różnicy. Ja tu chcę przetrwać, mam gdzieś dżentelmeńskie zasady.
Nie no, mówiłem, na zmianę otwieramy.
Dobra, dobra.
Dawaj. Dobra, to już chyba ostatnie.
O.
Uuuu! Akurat odwrócone w tą stronę.
Siemanko.
Wow. A musimy w odpowiednim momencie wciskać.
Ja mam A D D.
Co masz?
A D, A D, klikanie.
No to klikaj.
Not so tough now, are you?
<laughs> To jest śmieszne nawet. No i do ściany go przygwoździ w końcu?
Da. Nie no, jakim cudem on go trzyma? No, mieli go.
Mielonka!
We beat him.
Ja bym go jeszcze trochę bardziej.
No chyba się już zepsuło, nie? Chyba.
Ale głowę bym odciął, dla, tak dla, dla pewności.
Tak, to jeszcze, on jeszcze wstanie. To jest jeszcze pewne, że on wstanie, bo on musi zginąć przy tym samolocie.
Jakby
Yeah. Once we get out there, I'll radio for pickup.
odciąłbym głowę, wyrzucił dwa kilometry dalej, żeby nie przyszła do niego. Tak jak było na końcówce jakiegoś filmu, co Deadpool był. X-Mena.
<laughs>
Nie, na końcówce Wolverina.
That's the rendezvous.
Genezy chyba.
About damn time.
Wreszcie normalni przeciwnicy.
Ja.
Ja też chcę postrzelać, dajcie no.
Znaczy, czy tacy normalni, to nie powiedziałbym. O, o.
O kurde. Mówiłem, żeby uciąć głowę.
Wiesz, chyba i tak by nie mieli czym uciąć.
Come on, Supergirl.
Uuu. Oni ich chyba teraz porwą, nie?
You know, those shots of yours pack one hell of a punch, lady.
No.
So, you're Wesker Junior
Wesker, you lost me.
Albert Wesker was a colossal imbecile, a fool who tried to destroy the world. He was also your father,
What?
which makes you heir to a very special blood type.
Czy on taki porąbany był od zawsze? Myślałem, że on se wstrzyknął to w krew.
Bo ja wiem.
Te całe biotyki.
Okej, a więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak było, to zostawcie łapkę w górę oczywiście. Zobaczmy jeszcze na statystyki. Celność. Miałem troszeczkę lepszą od Oza. Zgonów miałem więcej. Stąd też pewnie niższa ranga. Pokonani. Ty miałeś dużo więcej pokonanych ode mnie.
Starałem się.
No i rozdział trwał godzinę i pięć minut, a więc całkiem sporo.
Tak, sporo.
Dobra, już w zasadzie tą pierwszą część pożegnania <laughs> powiedziałem na początku. Eee, więc dobra, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć.